Szerzej.
Powinno być widać najbardziej tutaj na panach.
Tak.
I nie, rzadko używając cokolwiek innego.
Bo się nie malują tyle po prostu.
Tak.
Tak na jednej robię.
Nie mrugaj.
Mało tylu. No, gorzej się lepiej, prawie.
Schodzi.
Jeszcze chwilę.
Puchnie, boli, czuje pan coś?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ale czuje coś pan?
To jest na początku tak troszkę jak można bardziej... Nie, teraz to jest chłodne, jak żel. Bo już to raz miałem. Potem to jest jakby taki delikatny klej, że lekko ściąga, a potem jakby osoba się przyzwyczaja i nie czuje, że cokolwiek ma.
Aha.
Bo tak w pierwszej chwili to czuje jednak taka troszkę czy rozciągająca może bardziej.
Forma ściągająca taka.
Ja koledze zrobiłam na zmarszczki na czole, to mówił, że berecik ma.
Czuł takie coś?
Tak. To i mówi, że czuł do następnego dnia był efekt.
Ale tak nie leci, bo to ja sam sobie może. O.
Tak? No proszę, jakie ma wymagania, żebym jeszcze wachlowała.
Ale prawe oko jest mniej podpuchnięte, nie?
Teraz dopiero zaczyna.
Widać. Tak.
Jeszcze ledwo co czuję.
Teraz idzie widzę?
Tak. Tak.
Już był. Przepraszam bardzo. Ja mam tylko jedną rękę.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tak będzie jeszcze w połowie jest. Nie leci powietrze, przepraszam.
Ty reklamację jeszcze masz, słuchaj.
Nic.
Powietrze. Niżej, niżej, wyżej, o jak dobrze, tak?
Coraz bardziej widać.
Jeszcze chwilę. Efekt pełny będzie za moment.
Jest różnica. Tutaj widać już.
No coraz widać, zobacz, jak się panu wyrównało. Prawe oko, prawda?
No, wystarczy, więcej.
Jak się wyrównało?
O.
Jeszcze idzie, bo to
Jeszcze wachlować, no kurczę. To ja ma straszne wymagania.
Dmuchać.
Mam ciężko. Naprawdę. Współczuć, słuchaj, też tak musisz wachlować. To jest imprezowe, tak.
Nie, parę dni.
nie, to
Tak? Oj, teraz jak widać.
od 7 do 2.
O, zobaczcie, pana w ogóle, jakby pan inne oko miał.
O teraz.
O, niech pan...
Może wstanę, będzie łatwiej.
Od razu.
No teraz tutaj poproszę.
Tak widać.